Lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
Cześć, cześć, witajcie, jestem Sulo, a to jest informacja, że kamerzysta wyszedł z więzienia. Zapyta się ktoś, czekaj, co? Jeżeli żyłeś pod kamieniem, to tak, wyszedł, wpłacił kaucję 100 tysięcy złotych. I mnie boli dupa, że nie dosięgnęła go sprawiedliwość, bo jeżeli nie pamiętacie, kamerzysta miał pójść za to, że znęcał się nad chłopakiem, a miał jeszcze inne rzeczy na swoim koncie, typu owalanie dzieci na bony do McDonalda, jeżeli się nie mylę, podrywanie nieletnich dziewczyn, czy pokazywanie w złym świetle pewnej restauracji, czy możliwe nawet, że wróci tam za pobicie starszego pana, ale to później o tym. A ja na początku zachęcam do subskrypcji, bo zacznie się niedługo bardzo dziać, bo strzelam, że Mandzio na streamach zacznie to też omawiać i zapraszam do oglądania. A więc dobra, na początku sobie przyjrzymy się temu, że Wawrzyniak wrzucił dwa Instastory i widać jego twarz. Teraz sobie przeanalizujemy te dwa Instastory, najpierw te wcześniejsze, więc zapraszam do oglądania.
Hello? Jakby co, to wróciłem.
No, God! No, God, please, no! No! No!
No.
Niestety pełnego nie znalazłem, ale jeżeli on wraca, to zapowiada się bardzo, bardzo źle. Tylko to powiem. A drugie te Instastory jest bardziej ciekawe, więc zapraszam do oglądania tego drugiego.
Cóż, zadajecie mi w kółko to samo pytanie, ale
Na moje dalej pytanie nie odpowiedział, czyli kiedy zniknie z YouTube'a i przestanie się pokazywać w internecie, jak i tworzyć w niej działalność, bo już naprawdę jego działalność mnie drażni, w sensie kiedyś miałem wywalone na to, co on tworzy, ale teraz mam wkurzenie level 9000, że widzę, że takie coś istnieje na YouTubie, więc pójdźmy teraz dalej.
nie jestem w stanie na nie szczerze odpowiedzieć, bo sam nie wiem. Sam nie wiem, kiedy wrócę, sam nie wiem, kiedy oficjalnie wrócę, bo jestem aktualnie w trakcie pisania mojej książki,
Strzelam, że ta książka będzie o tym, jak zepsuć reputację jakiejś restauracji, albo znęcać się nad kimś i mówić, że ta osoba sama się zgodziła, czy jak uderzyć mocno starszą osobę. Strzelam, że takie mogą być tematy tej książki.
którą zacząłem w zakładzie karnym, no i chciałbym po prostu ją dokończyć. Aktualnie jestem na etapie 3/4, może 4/5. W każdym razie jest to końcówka, zajmie mi to około jeszcze miesiąca. W każdym razie w areszcie czasu nie marnowałem, jeżeli o to chodzi. Schudłem też 20 kilo, także no, to był dobrze spędzony czas. Dobrze go wspominam, jakby nie patrzeć.
Dobrze wspominasz ten czas. Ty się ciesz, że więźniowie tam w więzieniu nie wiedzieli, kim jesteś i za co tu siedzisz, jak i co odwalałeś w internecie, bo by cię naprawdę nieźle tam skopali.
Nie jestem w stanie Wam na razie odpowiedzieć, kiedy wrócę oficjalnie, ale na pewno wrócę. I to I to wrócę w bardzo dobrym stylu.
Полные радости. Падре сатания спиритус, изыди нахуй, пожалуйста.
No, taka była moja reakcja, jak usłyszałem te słowa. Czyli poszł z tym won, daleko. Nie, nie chcę. Ale o tym wypowiem się po omówieniu tego Instastory, więc idźmy dalej.
No i musicie też zrozumieć, że po tym wszystkim jednak chciałbym troszeczkę czasu mieć dla siebie. I spokojnie, książka nie jest stricte o areszcie, tylko o całym moim życiu, także no, będzie to troszeczkę ciekawsze niż wam się wydaje.
Tak stricte odchodząc od żartów, jeżeli ta książka ma być o życiu Wawrzyniaka, to się zapytam, umieści w niej takie rzeczy jak z tym McDonaldem, jak dzieci okradał na pieniądze, czy jak psuł reputację restauracji, czy jak zarywał do o wiele młodszych dziewczyn, czy nawet jak uderzył starszą osobę, czy znęcał się nad osobą niedorosłą. Raczej tego nie umieści, znając Wawrzyniaka, i usunie albo to przekręci tak, że Wawrzyniak wyjdzie w dobrym świetle.
Jest naprawdę dobrze napisana. Nie wierzycie we mnie?
Ja akurat nie wierzę w ciebie.
Hmm? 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 Ty, Kaśka, dobrze bym na łyso wyglądał?
A ty myślisz, że ja żartuję?
Nie, ale pytam, czy dobrze bym na łyso bym wyglądał.
Nie, ale myślisz, że żartuję?
Mhm.
A więc dobra, zostawmy tę Instastory, a przejdźmy do tego, że Wawrzyniak może mieć kolejną rozprawę o to, że uderzył 66-latka, ponieważ Kruszwil bardzo się obronił. I według mnie Kruszwil jest czysty, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, pewnego razu pewien pato-youtuber przyszedł do sklepu, nagrywał odcinek, kasjerka prosiła go o wyjście, przyszedł starszy pan, 66-latek dokładnie, i też o to prosił, a ten pato-youtuber uderzył tego 66-latka i wyszedł i odjechał Jaguarem, jak piszą to w mediach. Najważniejsze, co Kruszwil pokazał, to niego samochód nawet jeszcze nie był, a był pana Wawrzyniaka, no chociaż nie no, nie mówmy do niego pan, bo nie zasługuje na taki tytuł. I ogółem, jeżeli sąd udowodni mu, albo prokuratura bardziej mu udowodni, że to on jest winny, wróci tam może nawet na 10 lat, albo i dłużej, bo nie wiem, czy to mam mu zaliczyć jako zabójstwo, czy jak. Więc Wawrzyniak albo będzie musiał wpłacić kaucję, albo tam chwilę jeszcze posiedzieć, a prokuratura, jeżeli go tam nie wsadzi za to, to raczej jak popatrzy na jego karierę, to też postara się z tymi osobami nieletnimi coś zrobić, żeby Wawrzyniak poszedł do więzienia, ponieważ patrząc na ostatnie wydarzenia typu z Nitro, gdzie policja została wezwana i miał rozprawę też, prokuratura polska chce pokazać to, że youtuberzy nie mogą być bezwinni i to nie jest jakaś wyższa rola społeczna, że nie może być karany, a chcą pokazać, że mogą być karani za swoje głupie zachowanie. Typu jak Wawrzyniak, czyli znęcanie się nad osobą niepełnosprawną, czy uderzenie 56 lat. Więc reasumując temat Wawrzyniaka, chłop ma na razie wolne do czasu, jeżeli prokuratora znowu go nie wezwie, bo jeszcze jest mu nadany taki, można powiedzieć, mały wyrok, czyli nie może opuszczać kraju, ma nadzór policji. I liczę, że w temacie Wawrzyniaka internet nie zapomni, bo wiele jest takich sytuacji, że internet zapomina i puszczają takie osoby wolno. Zagranicznym tak nie jest, na przykład jak była drama z Davidem Dobrikiem, gdzie jego kolega użył pewnej dziewczyny nieletniej do wiadomo czego i przez to obwiniano Davida, a już przestali Davida obwiniać, a zaczęli obwiniać tego kolegę, więc liczę, że z Wawrzyniakiem polski YouTube nie zapomni, a tego dopilnuje na przykład ja, Iceman, ktoś z większych na pewno dopilnuje, na przykład Zebo czy Mandzio, bo Mandzio nie znosi też Wawrzyniaka, ja też go takiego chłopa nie znoszę, co się obrania gówno argumentami i nawet nie pokazuje żadnych solidnych dowodów, więc to tyle w tym materiale. Jeżeli sprawa będzie się rozwijać, to ja będę was na bieżąco informował, starał się na bieżąco informować, więc to tyle w tym filmie. Widzimy się w następnym, cześć!